Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę odwodnienie wody deszczowej, jakie wykonałem dla płaci dachowej, gdzie woda będzie opadowa schodziła rynną i, że tak powiem, orurowaniem w ziemi. Orurowanie w ziemi wykonałem przed zasypaniem piwnicy, fundamentów. Także pokażę Wam, jak to wyglądało. Tutaj mam poranek. O poranku tutaj zrobiłem Wam zdjęcia. Jakiś czas temu już tak naprawdę prace budowlane już postępują dalej, ale chcę Wam, że tak powiem, przywrócić tą przeszłość, którą mam już za sobą. Tutaj robiłem rynnę schodzącą z dachu nad garażem. Tak to wygląda. Rury żółte rozprowadzone są wzdłuż budynku, aczkolwiek jest odsunięty metr od ścian budynku. Każda rynna jest jakby połączona trójnikiem. Rury żółte karbowane mają swój specjalny trójnik. Tak naprawdę te trójniki nie są z uszczelką jakąś wargową. Przed zapięciem tak naprawdę trójnika w tą rurę, ja to jeszcze silikonowałem, także wciskając tą żółtą rurę w ten trójnik, silikon, że tak powiem, wyszedł na zewnątrz. Tak samo w środku. W środku jeszcze ręką poprawiłem, żeby to tam była po prostu tak jakby forma uszczelki. Także troszkę zabawy z tym jest, ale idzie to zrobić. Ja to zrobiłem takim tańszym sposobem, szczerze mówiąc, można było wydać troszkę więcej pieniążków, położyć normalną rurę PVC pomarańczową od początku do końca. Jeżeli kogoś na to stać, nie ma problemu. Ja tu mam 14 metrów w jednym kierunku. Także jeszcze każda rynna, czyli rynna z połaci nad parterem, znaczy nad tym częścią parterową z poddaszem. Rynna przewidziana była też również dla balkonu. No i idąc dalej za kolejna rynna po prawej stronie. Także tak to wygląda. Tu też miałem tą folię kubełkową zrobione dla ochrony tutaj mechanicznej tego styropianu. Tak naprawdę no, u mnie ziemia rodzima jest z wielką ilością kamieni, także wolałem to moje prace elewacyjne tej piwnicy, że tak powiem, ochronić przed zasypywaniem tego i tak to wykonałem. Tutaj są listwy też czarne zamontowane, które jakby pozwalają na wentylację tej folii kubełkowej. No i to tutaj ta listwa też działa jako taki okap, który nie pozwala dostawania się wody pomiędzy folię a tą elewację, którą tam robiłem.
Jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj już robiłem też pod rynny spustowe, pod szachty piwniczne. Jakiś materiał na pewno Wam podeślę na temat szachtów. Szachty jeszcze będę chciał wykonać, że tak powiem, finalnie. Myślałem o jakiejś palisadzie Polbruka. Na razie mam wylaną płytę z kratką ściekową. Na tej płycie chciałem, że tak powiem, wymurować murek w kształcie litery C z palisad. No i to przykryć i zamontować do tego kratę pomostową. Tak, żeby po prostu było na równo to z chodnikiem, z wejściem do wiatrołapu. Także tak to wygląda. Tutaj jeszcze będzie wykonana taki silos pionowy, gdzie będę chciał zamontować pompę zanurzeniową, gdzie jeżeli powstanie większy poziom wody, zostanie ta woda deszczowa odprowadzona na ogród jako podlewanie ogródka, trawnika, krzewów, wszelkich maści jakichś skalniaków, które będą wykonywane później. Także tak to sobie wymyśliłem. Jak widzicie, tutaj mam zostawione sobie wokół okna miejsce na tą płytę pod szacht i pod murek. Także tak to wygląda. Na części garażowej tutaj położyłem już rurę PVC pomarańczową, aczkolwiek mogę ją położyć wszędzie, bo ona ma już uszczelkę normalną, nie ma zabawy z silikonami. No troszkę drożej na pewno to wyjdzie, ponieważ ta rura żółta, ona nie jest otworowana, nie jest drenażowa, to jest typowo rura tylko taka do odprowadzenia jakiejś tam wody. Ona nie drenuje, bo ona nie ma wykonanych otworków. Można kupić taką samą otworowaną i otworowaną z taką geowłókniną zawiniętą takim sznurkiem. To już są typowo rury takie drenarskie. No tutaj jak widzicie, część kanalizacji wychodzi, niebieska rura od przyłącza elektrycznego. To w późniejszych terminach też było realizowane. To na pewno jakiś materiał od przyłącza Wam pokażę, bo wykonywałem to też we własnym zakresie. No wykop pod to uziemienie dodatkowe jeszcze zrobiłem. Bednarki, wbite szpilki. No jak nie, ja nie żałuję tutaj na uziemieniu tego budynku. To było na tyle z części pierwszej odwodnienia. Zaproszę Was na pewno do obejrzenia drugiej części z odwodnienia rynien, jak będzie wykonywana część dachowa, rynny. Już mam tak naprawdę zrobione te szachty z kratkami ściekowymi, to Wam mogę pokazać.
A wykończenie tych szachtów, no i tych silosów wraz z tymi pompami na pewno w jakimś odcinku Wam pokażę. Dziękuję. Do usłyszenia.